Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować
Kurczaka Kung Po.
Jeżeli chcesz być na bieżąco z naszymi filmami, zachęcam do subskrypcji, lajkowania oraz komentowania. Więcej szczegółów na temat tego przepisu oraz wielu innych znajduje się w linku poniżej. Zapraszam!
trzysta gram mięsa z kurczaka doprawiam intensywnie solą himalajską. Następnie dodaję do kurczaka jedno ubite białko kurze oraz mieszaninę dwóch łyżek skrobi kukurydzianej z dwiema łyżkami zimnej wody. Wszystko dokładnie mieszam tak, aby kurczak był obtoczony w masie. W patelni wok rozgrzewam cztery łyżki oleju arachidowego. Na rozgrzanym tłuszczu smażę kurczaka przez około dwie minuty, cały czas mieszając. Po dwóch minutach smażenia kurczaka przekładam na bok.
W woku smażę jedną dymkę drobno pokrojoną, kilka plasterków imbiru oraz jedną zieloną paprykę pokrojoną w kostkę wielkości kurczaka. Wszystkie składniki do przygotowania tego przepisu znajdziecie na naszej stronie internetowej. Link w opisie. Dodatkowo dla Was przygotowaliśmy kupon rabatowy. Do warzyw dodaję jedną łyżeczkę kruszonego chili. Do warzyw dodaję wcześniej smażonego kurczaka. Jedną łyżkę żółtej pasty fasolowej doenjang oraz jedną łyżkę mirin. Wszystko dokładnie mieszam i smażę kolejną minutę, może dwie. Teraz do woka dodaję sto gram wcześniej uprażonych orzechów nerkowca oraz jedną łyżkę oleju sezamowego. Po chwili smażenia i wymieszaniu się wszystkich składników, gotową potrawę podaję z wcześniej ugotowanym ryżem jaśminowym. Zobaczcie, jak pięknie prezentuje się nasz kurczak Kung Po. Jeszcze raz zachęcam do subskrypcji, lajkowania i pozostawienia komentarzy. Za wszystkie łapki w górę serdecznie dziękujemy.